<clears throat> Witam serdecznie. pierwszego sierpnia dwa tysiące trzynastego. Dzisiaj w ramach Kijkowego Szlaku krótka wędkarska wyprawa, ujście Warty, rzeka Postomia. I dzisiaj chciałem powiedzieć kilka słów, że zapominanie kosztuje. <laughs> Oczywiste <laughs> praktycznie, ale, ale no, no, jakoś tak to jest, że, że pewne rzeczy gdzieś nam ulatują i, i potem niestety ponosimy tego konsekwencje. I tak chciałem dzisiaj tylko powiedzieć o tym, że tu, gdzie jeżdżę na, na, do tego rezerwatu, ten rezerwat jest tuż przy Kostrzyniu, to tam dalej to wszystko to już jest Kostrzyn, e, druga strona Warty i tak dalej. No i oczywiście dzisiaj rozpoczyna się Woodstock. Woodstock dwa tysiące trzynaście. No i ja dzisiaj oczywiście wybrałem się na to moje wędkar-, do tego mojego wędkarskiego Eldorado. Tutaj. I zupełnie zapomniałem o tym, że właśnie dzisiaj się rozpoczyna Woodstock. A jak się rozpoczyna Woodstock, to na tej trasie od strony Słubic do Kostrzyna jest korek taki, jak to się mówi, jak na Marszałkowskiej w godzinach szczytu, albo jeszcze lepiej, prawda? No i niestety wpakowałem się w ten korek. Um, nie było już jak zawracać. I jechałem nad tą moją wodę te niecałe trzydzieści kilometrów, prawie trzy godziny. Prawie trzy godziny. Znaczy pierwsze dwadzieścia pięć kilometrów pięknie się jechało, nie bez problemu, ale pięć czy siedem kilometrów przed Kostrzynem rozpoczął się korek. Zapomniałem. Zapomniałem. Wczoraj, wczoraj pamiętam, wiedziałem, że jest Woodstock. E, wiedziałem, że korki tu bywają. Wiedziałem, że ale przecież są różne trasy dojazdu tutaj na to moje miejsce. A wybrałem taką trasę, w której stałem prawie trzy godziny. Teraz trochę pospinningowałem. Nic nie złowiłem. <laughs> Zapomniałem e, takich dwóch moich e, błystek bardzo skutecznych na szczupaka. Po prostu one gdzieś tam z tego wszystkiego zostały w aucie. Jak już poszedłem tutaj nad wodę, już nie chciałem wracać. Łowiłem tym, co miałem. No więc taki prosty wniosek, zapominanie kosztuje. Zapomniałem o ty-, zapomniałem o tym Woodstocku, zapomniałem o tych błystkach. Ale jaki koszt tego? No co, straciłem trochę sporo czasu. Nad wodą fajnie spędziłem czas, ale żaden szczupaczek nie, nie stuknął. I tak samo jest w biznesie, że zapominanie kosztuje. A, w biznesie kosztuje bardzo dużo. Bardzo kosztowne jest zapominanie. Dlatego potrzebujemy notować, potrzebujemy zapisywać, potrzebujemy, mm, no, trenować naszą pamięć. Absolutnie potrzebujemy, bo zapominanie naprawdę kosztuje. W hobby to jeszcze nie jest problem, ale w biznesie, jeżeli zapominamy o ważnych sprawach, o ważnych rzeczach, to rzeczywiście ponosimy bardzo długoterminowe koszty, bardzo często. Tyle dzisiaj na tym kijkowo-wędkarskim szlaku. Do zobaczenia, bo mnie komary atakują teraz totalnie. Do zobaczenia jutro.
O, tu wyjazd na drogę słubicką.
Gdzie tu jadą Woodstockowicze. No i nie tylko, jeszcze zaopatrzenia pewno jakieś, ale tu już chyba korka nie ma. Nie, no jest jeszcze. Widzę, że tu jeszcze jest korek Woodstockowiczów, którzy e, jadą na, na Woodstock. W tym korasie stałem, prawda? Znaczy nie w tym, bo to już jest dalsza część. Ja się kręcę, czyli dalej, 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 dalej. Koras jest. W każdym bądź razie, o tak, żeby rzucić okiem. To teraz jest jaki, a, a był naprawdę, naprawdę niesamowity. Zobaczymy, dokąd, dokąd się ciągnie. Zobaczymy. Nie powinien być długi już o tej porze.